Ultimate Coins. Najtańsze monety na rynku, tylko od Luwisa. Link w opisie. Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z otwierania paczek. Dzisiaj będzie dosyć krótkie otwieranie paczek, a to dlatego, że mamy dzisiaj szczęśliwą godzinę, gdzie mamy dużą złotą paczuszkę premium. Tak jest, 20 złotych kart, w tym 7 rzadkich, więc zobaczmy, co znajdziemy w pierwszej z nich za 15 tysięcy. Zobaczmy sobie do środka. Kościelny, no szału nie ma. Ale źle jakoś też nie jest. O, tysiaczek monet zawsze z chęcią przyjmiemy. Co my tutaj jeszcze mamy? Lima, Kościelny, Bent i H. Czyli no serio, szału tutaj nie ma, ale Kościelny jest naprawdę dobry i polecam wam go, bo grałem. Grałem Kościelnym. Dobra, czy chcesz wysłać wszystkie karty do swojego klubu? Tak, chcę wysłać wszystko do mojego klubu. Okej, kolejna paczuszka, tym razem z Falcao. Zobaczmy sobie do środka, co my tutaj mamy. No i Mikel Arteta. Kolejny zawodnik Arsenalu, jeszcze do tego Flamini. Mikel Arteta ma naprawdę bardzo ładne strzały, bardzo fajne strzały i podania. Mam tutaj parę duplikatów, powystawiamy sobie to wszystko na licytację. To sobie damy na szybką sprzedaż. Potrafiali mi się już ci zawodnicy w paczkach albo coś. I mam już tu... Już mi się aż duplikaty trafiają tych srebrnych kart. Dobra, znowu Falcao? Nie, ja chcę kogoś lepszego. Nie Alaby. Ja chcę kogoś fajnego. Sobie liczymy 5 razy. Raz, dwa, trzy. I za trzecim razem wyszło Lionel Messi na okładce. Zobaczmy, co nam da Lionel Messi. Zajrzyjmy do środka. O, a to co się stało? Defu, Krychowiak i Szału po raz kolejny nie ma jeszcze duplikat trzeciego stroju Milanu. No ale no te paczki coś nas nie rozpieszczają. Krychowiak i Defu, czyli szału zdecydowanie nie ma. Dobra, ta paczka już nie jest dostępna, ale sobie pootwieramy jeszcze parę paczuszek za 7,5 zwykłych oczywiście. Zobaczmy sobie, co mamy w tej. Arturo Vidal na okładce, ja sobie to pominę. I co mamy? Valdes i Atsu. 1000 monet po raz kolejny. Sobie tego Andrzeja sprzedamy.
Damy, a to na szybką sprzedaż, nie wiem, co ja zrobiłem. Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Atsu, czyli zawodnik grający w Chelsea, ale wypożyczony do Vitesse Arnhem, no wypożyczony po prostu tam z wieloma innymi zawodnikami z Chelsea. Okej, kolejna paczka, kolejna paczka, zobaczmy sobie Dawid Alaba i co mamy tutaj? Zerknijmy sobie do środeczka, ja chyba już pominę tą animację. I co mamy w środku? Co? Znowu Atsu? Serio? LOL. No ciekawie, ciekawie i na pewno dziwnie. I jak oglądacie ten filmik, to tak informacyjnie wam powiem, że już niedługo, prawdopodobnie jutro albo pojutrze już będę miał upgrade komputera, będę miał nowy procesor, płytę, pamięć i kartę graficzną, więc naprawdę będzie fajnie, będzie się działo, będę mógł na pewno nagrywać w dużo bardziej komfortowych warunkach niż obecnie. Będę mógł nagrywać lepsze gry, nowe gry. Mam plan nagrać nowe Call of Duty. Batmana raczej już nie będę nagrywał, ponieważ jest już dosyć dużo po premierze, najwyżej go nagram dla własnej przyjemności, znaczy się najwyżej sobie zagram w niego tak samemu dla własnej przyjemności, ponieważ Batmana bardzo lubię. Diamanti i Ronaldinho, duplikat Ronaldinho, duplikat Ronaldinho. Wystawiamy go sobie na licytację za 700. Leć sobie nasz królu piłki nożnej. Tutaj na szybką sprzedaż tą panią sobie dajemy, a reszta leci do klubu, a reszta leci do klubu. No i naprawdę wtedy będę mógł w dużo lepszej jakości nagrywać filmy, będzie na pewno dużo bardziej komfortowo dla mnie, ponieważ nie będzie mi się zacinać rozgrywka. No i będę mógł na pewno grać w nowsze gry i je nagrywać, co wydaje mi się dla was również jest dosyć sporym pozytywem. Mam nadzieję, że się cieszycie z tego powodu, bo ja się cieszę jak najbardziej. No trochę pieniędzy wydam, no ale to się nie ma co dziwić. Są jakieś wydateczki, to trzeba wydać na to pieniądze, bo później są z tego efekty. Dobra, ja się z wami żegnam, to było na tyle w tym krótkim odcinku informacyjnym razem z otwieraniem paczek. Niestety nic nie trafiliśmy, szkoda, ale do tego się przyzwyczaiłem. No i na razie, cześć!